Siemanko, jeszcze totalnie przed odcinkiem zapraszam do zostawienia suba, łapki w górę. Będzie mi super wesoło. Miłego oglądania. Ze mną Mikołaj and Vitaminka.
Siema.
E, Paul Wilson.
Paul Wills?
Kto bierze e, aparat?
E, Sanity poniżej dwudziestu pięciu, Ghost Event, czyli musimy go zobaczyć.
Ja biorę. Ja biorę, ja biorę.
No i, i no.
Paul Wilson.
I nie wiem, co to czwarte.
To? Czwarte?
Ja nie- no.
Jak ja tego domu nie lubię.
Kadzidło.
Ten dom to jest najgorszy dom, moim zdaniem.
No to dwadzieścia pięć psycha musi nam się pojawić i kadzidło. A kadzidło mamy, więc no.
O, uwielbiam ten domek.
A. Czyli hunt nie musi być, nie? No to
Nie, musi nam się pokazać.
Bo ono może, może się pojawić po prostu, nie?
i tak będzie hunt. I tak będzie hunt.
Ale mamy zadanie, żeby nam się pojawiła.
Będzie.
Wy nie ogarniacie.
No to będzie ciężkie.
Dobra. Wiecie co? Ja bym światło zapalił tylko przy wejściu.
E,
Mhm.
co jest? A w tą, tą stronę się otwiera te drzwi. Haha. E, szukajcie kości. Co nie?
A w ogóle temperatury nie włączyłem X D.
No ja też tak ostatnio chodziłem przez pół gry bez tem- termometru <laughs> włączonego. Ale jajca. E...
No.
Wiesz, że... Wiesz, Vitaminka, że nie musisz ze mną chodzić.
Ja wiem, ja idę teraz.
O, dobra, wyłączam prąd. Prąd wyłą...
To jest.
wyłączyłem prąd jak coś. Wyłączyłem.
Dobra, dobra.
Tam nie ma. A tu w łazience nie ma? Ostatnio zawsze.
Tak, gdzie się schować, jak będzie hunt? Pytanie takie.
W rogu.
E, w, po... w rogu. <laughs> Ze zgaszoną, ze zgaszoną latarką.
A to nie jest sprawdzone, bo zawsze kogoś zabija.
Nie.
E, nie, czasem, czas, cza, ja, ja na przykład jak grałem na profesjonalu, em, bo jak grałem bez was, to na profesjonalu gram z chłopakami, no to było coś takiego, że my obydwoje się schowaliśmy do szafy, jeden się schował do rogu, on wszedł do pomieszczenia i nikogo nie zabił.
Zależy jak. No. Chłopaki. Ty, ja ekipę czuję. <laughs> Mówię wam.
E, ten, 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 e, e, łazienka, kość, kurde.
Co? A. A gdzie? Na dole czy na górze? Na górze.
Tu, tu, tu masz, tam masz, przy drzwiach.
Ja ci świecę.
O, jest. Debit na kość. E, idziemy.
Paul Wilson.
Paul Wilson.
Wiecie co, mi się wydaje, że może być w łazience, bo tam...
Tutaj było dziesięć, dziesięć stopni to było.
Paul Wilson.
Tutaj? Co jest?
Gdzie masz dziesięć stopni?
No tutaj.
Ja też mam dziewięć.
dziewięć. Przy ścianie.
Tu, łazienka.
Tu? Łazienka?
Tak. Bo tu kość jest.
No.
O, otworzyła drzwi.
Łazienkę.
Drzwi otworzyła, drzwi otworzyła.
Ona się bawiła drzwiami. Dobra, to ja zostawię termometr i wezmę ufałkę.
Ale wiecie, że w korytarzu, tym pierwszym też jest dziewięć.
No to pewnie na dół patrzyłem, no.
No to pewnie cały ten, nie?
O, chłopaki, nie, nie, nie. Pomieszczenie po lewej. Od razu jak wchodzicie. siedem stopni miałem. pięć stopni.
Aż tak?
No, pięć stopni aż. Chociaż to jest dużo temperaturka jeszcze, ale patrząc na całą chatę, to najmniejsza.
Ale jest taka git, bym powiedział.
Paul Wilson, can you show yourself?
<clears throat> Tutaj?
cztery stopnie. No, tutaj.
Do, jak to? Dobra, to ja sprawdzę ufałką drzwi, bo ona gdzieś otworzyła.
Paul Wilson. Paul Wilson.
Ej, ktoś, chodź za mną ktoś, bo będziemy sprawdzać drzwi. Bo ona gdzieś otworzyła drzwi, było słychać.
Chodź, no to z, ja wiem, gdzie otworzyła, chodź.
Paul Wilson.
Na górze?
Tak mi się zdaje. No.
Hmm.
Niby tutaj, ale jednak nie. Co jest?
Ale pa pamiętajcie, że to może być jeden, po, jeden jako jeden po, po ten pomieszczenie.
Tu.
Tak, tutaj. E, ma.
Paul Wilson.
Czekaj, nie, nie, nie.
Na górze mówicie?
E, poświeć i ja zrobię zdjęcie.
Ej, to poczekajcie na mnie, ja na górę pójdę.
Czemu ja zrobiłem zdjęcie? Poświeć. E, I zgaś latarkę. Zgaś latarkę. E, tą drugą. Co?
Activity dwa.
Ha, hunt.
No to to.
Hunt? Wydawało mi się. Świeć, bo ja nie zrobiłem zdjęcia.
No nie.
Nie zrobiłem. W lewo, w lewo, jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. O, wybitnie. A jeden klisz nam został.
Tutaj jest.
No mówiłem, że tutaj.
Ale nie w pokoju.
A że wszędzie.
Przy drzwiach.
Ona... Can you show yourself?
Paul. Jak wam jeden z klisz został?
No bo strzeliłem przypadkowo dwa zdjęcia.
On klikał.
O. Dobra, ona w tym pokoju jest. Elo, Here. Możesz przestać dzwonić?
Activity dwójka.
Przestań dzwonić!
Paul Wilson.
Cyknę jej zdjęcie, mam nadzieję. Can you show yourself?
Can you show yourself?
Będzie takie bicie serca.
To znaczy, że się gdzieś pojawiła. Dobra. Nie ma jej tu.
Tak. Będzie takie dyszenie poduchem.
Poszło to gdzieś.
Dobra, a weź tego, a to ja wezmę fałkę. X D. <laughs>
Nie mam pojęcia, gdzie ona może być.
Nobody knows. No tylko tam jest odcisk.
No nie, no chodźcie do tego pokoju.
Ona tutaj jest. O, hunt, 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 hunt. Jakiś gościu stary kiep. Znaczy tego.
M F V K czwórka.
Tu. Jest tu.
Ja z... uciekłem na dół.
Nie, dobra, poszła, poszła.
Już koniec? Nie, jeszcze. Ja na dół uciekłem. Te zdjęcia to takie kiepskie. Co?
On poszedł gdzieś do ciebie.
Ty, patrzcie na to! <laughs> Wszystkie, wszystkie cztery zdjęcia na trzy gwiazdki.
Idzie tu.
<laughs> A strzeliłem je randomowo. Więc tak trochę beczka. A, a to już.
Dobra, nie ma hunta. A M F V K to nie będzie na pewno.
Mówisz?
Ale skąd on wyszedł?
Co jest? Jeżeli wytrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu duch, a przypnę ci serduszko.
Dobra. Myślę, że M F V K tam na, nam nie jest potrzebna, ale rzucę ją, odłożę, żeby była.
Can you show yourself?
Mamy pokój, czyli ja pójdę... Czyli ja pójdę po kamerę. Idź tam do niego.
Ty jesteś śmieszny jesteś.
Ja pójdę po kamerę.
Can you show yourself? Jak mnie zabije, to wasza wina.
Zost-
Ja jestem.
O, on jest tam z tobą.
O, patrz!
Ja poszedłem po kamerę.
Patrz to! Można otwierać te szafki. Can you show yourself?
Ale nie wejdziesz tam. Na zero activity jest.
Dobra, musimy znaleźć tablicę Ouija, to będzie świetna zabawa. Can you show yourself?
Ja się nie... Ja się nie, nie bawię tablicą Ouija. Oj nie, nie, zapomnijcie.
Wojtek tak.
<laughs>
Ej, dobra, zo-, zostańcie tam, co nie?
Czekaj, bo szukam tablicy Ouija.
Nie no, ja chcę tam być się budzia. Budzia.
Dobra, chodź.
A kto idzie ze mną do pokoju?
To chodź.
Idziemy wszyscy.
Bo ja muszę rozstawić kamerę, a jak mnie skantuję.
No przecież jesteśmy. <clears throat> Ona tutaj, on...
Troszkę beczka.
On tutaj tupie jak słoń. Bo teraz y, jest na przykład odcisk palca na szybie. Mm, na...
Włączyłeś ją?
A, włączyłem. Ja umiem włączyć kamerę, nie to co wy.
A gdzie ona?
Idę ghost orbów szukać.
Włączać! Język polski trudny. Ale to ja wezmę...
Włączam, włączam włącznikiem ci, y, szybę w oknie. Przez drzwi. Zadowolony?
Tak.
No.
I naprawdę, żeby mnie samemu?
Ale ja idę po Spirit Boxa.
A była aktywność?
I tak na Activity zero jest. Na Activity zero
Nie, ciąg...
Aha.
ciągle zero.
jest. Ghost Orb, Ghost Orb, Ghost Orb, Ghost Orb, Ghost Orb!
Co? No dobry.
I fingerprintsy zaznaczcie.
A no właśnie, zapomniałem.
Mamy poltergeist.
Skąd ty wiesz?
Ej, kto to Ghost Orb? Jak to ma prze- przetłumaczyć?
No, orb.
Po, Poltergeist. A co jeszcze Poltergeist robi?
I co jeszcze? I odcisk.
Poltergeist to chyba Spirit Box, no.
Tak, no to idziemy z nim pogadać. <laughs> Chociaż...
I teraz zaznaczę Spirit Boxa i Poltergeista, więc...
Chociaż... Chociaż nie musimy z nim gadać, nie?
Spirit Box, Poltergeist.
Ale warto.
Nie, robimy zadania. Dobra, ja biorę kadzidło. Oczyścimy to miejsce.
Ale Ghost Event jest potrzebna.
No to nam się musi pojawić. To weź kamerę, ja wezmę kadzi...
No, nie może być hunt.
Wezmę kadzidło. I pójdę tam rzucić i ja zabiorę. Bo musimy zrobić zadanie.
Nie, ty musisz z nim po pokoju pochodzić.
No nie e. Ej, bo y, weź witaminka wróć i weź pilsy, bo masz piętnaście. Chodź, ja idę tam jeszcze.
To jak, to jak on weźmie pilsy, to idź z nim. Ja wam będę activity mówić.
Dobra. Sponiu. E, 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 e.
I aparat weź, aparat weź.
Weź aparat, no. Jakby co, będziesz mnie ratował.
Termome-, termometr
A po co?
e, jest na trójce na razie. A na jedynka spada.
O. O, Hunt!
E, dziesiątka.
Pozdro. Ty, ja jestem sam!
Aha, akurat jeszcze
Dobra, to...
Tam jesteś.
nie zdążyłem nawet wejść.
Dobra, Essa, wszedłem sam do domu i już od razu Hunt. Ty, a ja jak wezmę, zapalę kadzidło, co nie? To Hunt się wyłączy? Czy nie?
Nie.
Kurczę. Bo tam ponoć jak y, zapalisz Hunta, to oczyszczasz teren, czyli... Znaczy jak zapalisz kadzidło, to oczyszczasz teren. Czyli co? Możliwe, że Hunta nie będzie przez jakiś czas?
Nie, wątpię, że to tak działa.
Wejdź ktoś tutaj do mnie, bo ten, ten poltergeist to taki dziwny troszeczkę bym powiedział.
No, idź tam do niego.
A gdzie ty jesteś?
On się zaśmiał! Zaśmiał się, słyszałem!
<laughs>
No, na odcinku będzie słychać. Zaśmiał się. Było słychać. Gościu. Było słychać. <laughs> Dobra, ja rzucam tego. E, rzuciłem. Zaliczyło zadanie?
Ta, zaliczyło.
Dobra, to zabieram.
Możecie wracać.
Zabieram. E, wracamy.
No a jak wrócimy, znam, że ci będzie hunt.
E, pewnie...
Możemy już jechać w sumie.
Pewnie to... No, możemy.
No, jak też mi powiem.
Pa, ty by...
Bo tam nie wątpię, żeby się udał Ghost Event.
Co ty, Byniu? <laughs> Chciałeś... <laughs> Ten kto chciał mnie zamknąć.
Dobra. Yy, zaznaczać.
I odłożyć wszystko.
Ja już mam to wyłączone.
Ghost Orb, Fingerprint, Spirit Box i ten.
Tak.
Poltergeist.
Dokładnie.
Wszystko, wszystko zajebiście, lecimy.
Tak. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to on.
Jak to nie będzie Poltergeist, to ja nie umiem grać na Intermediate.
<laughs>
No essa.
No i git. sto trzydzieści dolarów. Ej, dzięki za oglądanie.